Czas na quiz, ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie nas zasubskrybować i dać nam lajka. Gotowi do wyzwania? Startujemy! Zapraszam na quiz. Kto jest autorem? Kto napisał tą książkę? Czy autorem Antygony jest Arystoteles? Tak lub nie? Nie, autorem Antygony jest Sofokles. Czy William Shakespeare jest autorem Romea i Julii? Prawidłowa odpowiedź to tak, Romeo i Julia jest dramatem Williama Shakespeare'a. Czy Świętoszek to komedia Moliera? Tak lub nie? Prawidłowa odpowiedź to tak. Świętoszek to komedia Moliera napisana w tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Czy Rewizor to komedia autorstwa rosyjskiego dramaturga i pisarza Nikołaja Gogola? Oczywiście, że tak. Rewizor to jedna z najpopularniejszych komedii Gogola. Czy Sen nocy letniej jest komedią Williama Shakespeare'a? Tak lub nie? Tak, Sen nocy letniej to najsłynniejsza komedia autorstwa Szekspira. Czy Anton Czechow jest autorem dramatu Trzy siostry? Tak lub nie? Tak, Trzy siostry to jedno z ostatnich dzieł tego rosyjskiego pisarza i dramaturga. Czy Czekając na Godota to sztuka napisana przez Samuela Becketta? Tak czy nie?
Tak, autor Samuel Beckett napisał swoje dzieło w języku francuskim na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku na tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Czy Alicję w Krainie Czarów napisał Lewis Carroll? Tak czy nie? Tak, Alicja w Krainie Czarów to powieść z tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku autorstwa Charlesa Letwinga, który opublikował ją pod pseudonimem Lewis Carroll. Czy autorem przygód Tomka Sawyera jest Mark Twain? To powieść dla młodzieży autorstwa amerykańskiego pisarza Marka Twaina. Czy Królowa Śniegu to baśń napisana przez braci Grimm? Tak czy nie? Nie, przez Hansa Christiana Andersena. Czy Pinokio jest powieścią napisaną przez Carlo Collodiego? Tak, to powieść dla dzieci z gatunku fantasy autorstwa Carla Collodiego, którego głównym bohaterem jest drewniany pajacyk. Czy Księga Dżungli to dzieło angielskiego pisarza i noblisty Rudyarda Kiplinga? Tak, to zbiór opowiadań Rudyarda Kiplinga tworzącego w nurcie wiktorianizmu. Czy Anię z Zielonego Wzgórza stworzył Hans Christian Andersen? Nie, autorką jest Lucy Maud Montgomery. Czy Kubusia Puchatka napisał James Matthew Barrie?
Nie, Alan Alexander Milne. Czy Astrid Lindgren napisała Dzieci z Bullerbyn? Tak czy nie? Tak, Dzieci z Bullerbyn to jedna z najbardziej znanych powieści dla dzieci autorstwa szwedzkiej pisarki Astrid Lindgren. Super Ci poszło! Mam nadzieję, że się tak dobrze bawiłeś jak ja. Zapraszam na następny quiz.